I witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Wiedźmina trzy Dziki Gon, Dziki Zgon, bo zgona to ja miałem ostatnio na weekendzie, moi drodzy. Przepraszam, że nie było filmu w poniedziałek, lecz no wiadomo, trochę zachlałem. <laughs> Nie, tak naprawdę no to nie oszukujmy się. Um... Dobra, utopca, chodźcie.
Powieszę sobie twój łeb u siodła.
<laughs> Kurwa mać! What? Dobra, wyszedłem trochę z sprawy walczenia. Daj mi wodę. Eee, dobra, e, tak, no wiadomo. Eee, trochę zachlałem na weekend i no musiałem mieć trochę dnia przerwy, żeby po prostu odpocząć i no nie nagrywałem, jak wróciłem nic, więc po prostu teraz wracam z potrojoną siłą, żeby móc po prostu dla was wszystko nagrać, co trzeba. Lecimy do kasztelu.
Niezłą robotę podłapał mój luby, ha?
No i dobra. Znaczy ostatnio tutaj, jak sam wstępniak powiedział, dowiedzieliśmy się, co tam się stało z Ciri. Ogólnie, jeżeli patrząc na Kesta, Kesta tutaj tego głównego, no to chyba najpierw właśnie powinniśmy pójść do wiedźmy, a potem do barona, zrobiłem to na odwrót, wiadomo, ble, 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 ale no kurde, ty, ludzie, słuchajcie. Życie nie jest takie kolorowe. Idziemy do barona, pogadamy z baronem. Wiemy, gdzie jest jego żona, gdzie jest jego córka.
Czego tu szukasz, przybłędo?
No słucham, z czym przychodzisz?
Mam wieści o twojej żonie.
No to kurwa, czemu nie mówisz od razu? Gdzie ona jest? Czemu jej nie przyprowadziłeś?
Jest na krzywuchowych moczarach. Ma tam wik, to pierunek i zajęcie. Nie wyglądała, jakby miała ochotę stamtąd odejść.
Kurwa, miałeś ją tu sprowadzić, a nie sprawdzać jej warunki bytowe.
Miałem ją odnaleźć, zrobiłem to. Na nic więcej się nie umawialiśmy.
Ty pewnie dalej myślisz, że jestem skończonym skurwysynem, prawda? I że to, co się stało, to wyłącznie moja wina.
To, co ja myślę, nie ma znaczenia.
A jednak ciągle widzę niechęć w twoich oczach. Nie wiem, jak to jest w wiedźmińskim świecie, ale u nas nic nie jest czarno-białe.
Pewnie powiesz, że nie jesteś jedynym winowajcą. No to jak brzmi twoja wersja?
Zobaczmy, dowiemy się.
Z Aneczką to była miłość od pierwszego wejrzenia. W czasie bitwy pod Anchor włócznia rozharatała mi ramię. Ona mnie opatrywała. Kiedy wydobrzałem, poprosiłem ją o rękę. Popłakała się ze szczęścia. Niedługo potem urodziła się Tamara, a mnie wysłali do Cidaris. Król Etain miał problem z jakimś watażką, a Foltest posłał mu wojska z pomocą. Potem była następna bitwa i jeszcze następna. Rzadko bywałem w domu, a osłodą wojaczki stała się gorzałka. Tak się zaprzyjaźniliśmy, że nawet gdy wracałem, nie mogliśmy się rozstać.
No dobrze, co było dalej?
Walczyłem na różnych frontach. Brałem żołd, a Anna siedziała sama całymi miesiącami. Później się dowiedziałem, że taka znowu samotna nie była. Przez prawie trzy lata pocieszał ją niejaki Ewan, przyjaciel z dzieciństwa. Pies go jebał. Rozumiesz, kurwa? Gdyby to jeszcze był jakiś jednorazowy skok w bok, to bym machnął ręką, ale ona przyprawiała mi rogi latami. W dupie miała mnie i moją miłość.
Jak się dowiedziałeś?
Któregoś dnia wróciłem do domu i nie zastałem Anny ani jej rzeczy. Tylko list. Pisała, że mnie nie kocha, że odchodzi z tym wypierdkiem i zabiera ze sobą Tamarę. Myślałem, że mnie jasny chuj strzeli. Pojechałem do niego. Chciałem tylko zabrać dziewczyny do domu. Ale jak go zobaczyłem, coś we mnie wstąpiło. Zajebałem skurwiela, a jego ścierwo dałem psom.
W końcu z jakiegoś powodu muszą nazywać cię krwawym.
Co?
Przydomek zobowiązuje.
A nie. Z krwawym to zupełnie inna historia.
Domyślam się, że Anna nie była zachwycona.
Kurwa, mało powiedziane. Wpadła w histerię. Rzuciła się na mnie, zaczęła wierzgać, drapać. W końcu złapała za nóż. Gdybym się w porę nie uchylił, byłoby po mnie. Wtedy też po raz pierwszy ją uderzyłem. Nie wiedziałem, jak inaczej ją uspokoić. Od tamtego dnia wszystko się zmieniło. Anna kilka razy próbowała zabić siebie i mnie. Podjudzała, żebym ją uderzył. Krzyczała, że zabiłem w jej życiu miłość, więc lepiej, żebym zgładził i ją. Przepraszałem tysiące razy, przynosiłem kwiaty, prezenty, ale ona miała to za nic. W końcu po dwóch latach jej złość zmieniła się w obojętność, od czasu do czasu przerwaną nawrotami jej szału i moimi pijackimi wyskokami. Nie wiem, jak wytrwaliśmy tyle lat, ale jakoś się udało. Tyle, że jak widzisz, nie wszystko było tak, jak się mogło wydawać na pierwszy rzut oka.
Masz rację. Żadny z was nie jest bez winy.
Cieszę się, że wreszcie to do ciebie dotarło. No dobra, to teraz jeśli nie chcesz przyprowadzić Annę do domu, powiedz przynajmniej skąd się tam wzięła na tych bagnach.
I level jedenasty.
Twoja żona jest na służbie u wiedźm.
O czym ty kurwa mówisz? Jakich wiedźm?
Tych, które mieszkają na krzywuchowych moczarach.
Och, jak ludzie o nich gadali, to myślałem, że to tylko bajania. Jak ona się tam w ogóle dostała?
Uciekły nocą. Przejeżdżały koło lasu, kiedy wypadła z niego bestia na służbie wiedźm i porwała Annę.
Bestia? Ożeż, kurwa! A Tamara nic się jej nie stało?
Nie, nic.
Dzięki Bogom chociaż tyle. No a co z Aneczką? Co było dalej?
Stwór zaniósł ją w głąb moczarów, ale nie zrobił jej krzywdy. Co więcej, Anna wygląda na swój sposób na szczęśliwą.
Wygląda na szczęśliwą? Co ty pierdolisz, Wiedźminie? W ogóle, co ona tam robi na tych moczarach?
Zawarła pakt z wiedźmami. Chyba pomieszały jej się zmysły.
Ja pierdolę, jaki znowu pakt?
Nie chciała urodzić dziecka i poszła do wiedźm. One obiecały, że pozbędą się problemu, ale w zamian będzie musiała spędzić u nich rok na służbie. No i dotrzymały słowa w swój przewrotny sposób.
To znaczy?
Anna myślała chyba, że dziecko w niej jakoś samo zniknie. Tymczasem wiedźmy zaczęły wyniszczać jej organizm i doprowadziły do poronienia. Wydaje mi się, że wtedy właśnie zaczęła tracić zmysły.
Poza tym nałożyły na nią magiczne pęta, które zadają jej ból, gdy tylko im się sprzeciwia. To gwarantuje, że wywiąże się z długu.
Pakt z wiedźmami? To brzmi jak jakiś koszmarny, pierdolony żart. Trzeba ją stamtąd wyciągnąć. Przecież nie może tam zostać.
Nie radzę zapuszczać się na bagna, nawet z obstawą. Miejsce samo w sobie jest niebezpieczne, a wiedźmy mogą być groźniejsze niż wam się wydaje.
No przecież nie będę tu siedział i czekał, aż mi ją oddadzą. Jakby miały twoją córkę, też byś czekał na ich łaskę?
Nie, nie czekałbym, ale ja jestem wiedźminem.
A ja jestem mężem i ojcem, który spierdolił życie swoje i swoich bliskich. Skrzyknę ludzi, pójdziemy tam i wyciągniemy Annę.
Wywiązałem się z mojej części umowy. Teraz ty wywiąż się ze swojej.
Słowo się rzekło. Na czym to ja ostatnio...
Na tym, że zaatakował was bazyliszek.
A tak, no, to był kawał potężnego bydlaka.
Teraz znowu jako Ciri będziemy. <clears throat>
Kiedy przed nami wylądował, pomyślałem, że tym razem się nie wywiniemy.
Uważaj!
Jeśli nie przeżyję, możesz wziąć z kasztelu co tylko chcesz.
Przeżyjesz!
No, to pokażmy temu dranowi.
Wow, jeszcze dostałem w pysk. No chodź tu ty. Serio. Jeszcze wilk kurwa tu przyszedł, nie? No chodź tu, chodź, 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 chodź. Robiłem spację zamiast altu. Dobra. No. A mu przywalił.
Kurwa!
Niech to szlag.
Lecimy po barona.
Nie mogę go tak zostawić.
Jak tam wejść, kurwa? Tędy skałami.
No, no dalej! No chodź, skurwysynu, no chodź!
A, tak tam wlazło do góry. On taki kurwa, co się, co, co, co się odjebało?
Masz wszystko?
Tak, dzięki.
To, co dla mnie zrobiłaś, nigdy ci tego nie zapomnę.
Ty też mi pomogłeś. Wtedy, kiedy twój człowiek mnie tu przyprowadził. Dałeś mi wikt i opierunek, kazałeś mnie opatrzyć. Jesteśmy kwita.
Nie musisz wyjeżdżać. Tu zawsze znajdziesz ciepły kąt i dobrą kompanię.
Muszę. Ścigają mnie upiory, dziki gon. Kiedy użyłam mocy, trafiły na mój trop.
Ścigacie dziki gon?
Dopóki tu jestem, grozi wam niebezpieczeństwo. Każ ludziom zaryglować drzwi i okna i niech nikt nie włóczy się po nocy.
A ty co zrobisz?
Pojadę do Novigradu, a później zobaczymy.
Wsiadła na koń i odjechała. Pusto się tu zrobiło bez niej.
Przeprawa przez Pontar jest obstawiona przez redańskie wojska, a mimo to posłałeś Ciri do Nowigradu.
Szukała czarodziejki, a czarodzieje są w Nowigradzie. Poza tym nie zostawiłbym jej na pastwę Redańczyków. Dałem jej glejt.
Skąd w ogóle masz te glejty?
Nie zawsze dowodziłem tą bandą błaznów. Kiedyś służyłem w temerskim wojsku.
Przecież przepraw pilnują Redańczycy.
Ale jak się ma wyrobioną reputację i dobre kontakty, to barwy i sztandary schodzą na dalszy plan.
Czyli istnieje szansa, że Ciri ciągle jest w Nowigradzie. Dzięki, że jej pomogłeś.
Nie ma za co. Skoro wiesz już wszystko, to pewnie ci śpieszno. Ale może gdybyś...
No wyduś to.
Chcę pojechać po Annę. Odbić ją. Nie wierzę, że siedzi tam z własnej woli.
Chyba nie dosłyszałeś. Niedawno mówiłem ci, że wyprawa na bagna równa się samobójstwu.
Dlatego przyda mi się twoja pomoc. Nie mogę ci już zaoferować żadnych informacji o Ciri, ale możesz być pewien, jeśli pojedziesz ze mną, będę bardzo hojny.
Hmm, trochę gotówki zawsze się przyda.
No, w rzeczy samej zbiorę ludzi i jadę do Sztygarów. Najlepiej będzie, jak tam do nas dołączysz.
Jasne. Do zobaczenia.
A to kurwa co?
Co do?
Tu jesteś! Znowu uciekł. O, przepraszam, już nas nie ma.
Geralt z tą kurwa brodą, co mi się zjebała.
Co to było?
Ty mi powiedz, to potwór czy człowiek? Moi ludzie mówią na niego Uma i twierdzą, że to potwór. Ale mnie się wydaje, że człowiek. Tyle, że brzydki jak gówno Ardala.
Uma? Dziwne imię.
Ano dziwne, ale mi innego nie podał.
Znaczy, że umie mówić?
Nie, to było tak. Pytam, jak na niego wołają, a ten nic, tylko próbuje sobie włożyć do nosa palec u nogi. No to go chwytam za rękę i pytam. Jak masz na imię? A ten się patrzy jak na głupka i duka. O, Oma. No i tak zostało.
Hmm, na potwora mi nie wygląda, choć medalion przy nim drży. Dziwne. Skąd się tu wziął?
A widzisz, śmieszna historia. Wygrałem go w karty.
Naprawdę nie miałeś już o co innego grać?
A żeż kurwa czepiać się. Sytuacja była taka, a nie inna. Ktoś go postawił i już. Miej pretensje do jego poprzedniego właściciela.
Co jest takiego śmiesznego w tej historii?
Pojechałem raz do Novigradu tak, żeby trochę odetchnąć, zażyć uciech wielkiego miasta. Zatrzymałem się w jednej karczmie, a że tam akurat grali, to się przyłączyłem. Karty miałem jak żyleta. Oskubałem sukinsynów do czysta. Szczególnie to zabolało jednego handlarza, bo przerżnął wszystko, co przywiózł ze Skellige. Strasznie się chciało odegrać. No to się zgodziłem. Zapytałem, co może postawić, a on pokazał tego dziwoląga. Kiepski interes, ale chuj tam. Dałem chłopu szansę, żeby się odegrał. Ale szansy nie wykorzystał. No i brzydal trafił do Wroniec. Ot, koniec pieśni.
Rzeczywiście śmieszna historia, boki zrywać.
A tam kurwa nie znasz się.
No to teraz jesteś baronem pełną gębą. Masz nawet nadwornego błazna.
Ta, choć czuję, że coś z nim jest nie tak.
Jak to?
No bo niby bardziej zwierzę niż człowiek, a z drugiej strony ma skurwiel coś mądrego w oczach. A może mi się tylko wydaje. Widziałeś kiedyś coś podobnego?
Nie widziałem, ale nie wygląda na groźnego.
No nic. Żreć dużo nie żre i dopóki nie sprawia problemów, chłopaki mają trochę rozrywki.
Na mnie już czas. Bywaj.
Bywaj. Mam nadzieję, że odnajdziesz córkę.
Było śmieszne to chyba przez ten kominek jest taki błąd graficzny.
I że będziesz dla niej dobrym ojcem.
Bo tu już jest dobra wroda, tamten kominek coś powodował takie błąd graficzny. O, i znajdź żonę i córkę barona. Moi drodzy, teraz tak czy siak mamy możliwość wejścia zbroję e, białego tygrysa. I my to zrobimy. Wiem, że ona so, jest taka bardziej, no... I rękawice białego tygrysa. Nie tysiąca kwiatów, już mamy te. Dobra, wszystko jest. Cały zesecik. Jest jeszcze miecz.
To jest bardziej właśnie takie... sto trzydzieści trzy, no to jest to samo. Jeb, toporek. <laughs> No to to jest rycerza kwiatów, ty, znaczy która to białego tygrysa zachodu, a to jest lisica o dziewięciu ogonach, czyli to jest taki jakby ten secik, nie? I to jest właśnie takie nawiązanie do chyba po prostu Shoguna i możliwości po prostu um, samurajskiej. Geralt wygląda w tym trochę komicznie, ale wiadomo, jesteśmy samurajem teraz! Haha! Samurajem! Jak to odwieźć Triss w jej domu? Co kurwa? A no quest główny, nie? Pewnie Novigrad. Dobra, tak czy siak, moi drodzy, na tym odcinku będziemy robić questy poboczne, bo mamy ich sporo. A nie odkryliśmy jeszcze wszystkich tablic, więc wiadomo, te, te sprawy. Tu jeszcze sobie pojedziemy chyba do obozu Nilfgaardu, żeby było ciekawiej. Od, odkryjemy to Velen trochę. Eee, I jakby wam to powiedzieć, moi drodzy, będę żegnał się już w tym odcinku. Było to na tyle. Na razie, cześć, do widzenia.